Dobra, czekajcie, odstawię tylko tą miskę i zaczynamy. Cześć, siemanko. Czekajcie, bo nie jest w ogóle włączone. O kurwa, a czemu na tej scenie się nie wyświetla? Oho, no i widzowie, mam już pierwszy błąd. Jest pierwszy błąd, już udało mi się znaleźć. Ale to czekaj, to znaczy, że na tej scenie też tego nie będzie? Oj, oj, oj. Widzowie, mamy mały problem. Mamy mały problem. Jako już używam tej nowej bety OBS-a, ta beta nie obsługuje jednego pluginu. Bo mam taki jeden plugin, który z tej sceny kopiuje kamerkę i wsadza na inne sceny jakby. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Myślicie, że uda mi się... Myślicie, że jestem wystarczająco doświadczonym hakerem, żeby to zmodyfikować? Może jestem. Jest ta beta, nie? Tutaj. Enhanced Broadcasting. A w ogóle poczekajcie, to w ogóle działa? Macie kilka faktycznie... Kilka wersji streama naraz, czy nie? Aż jestem ciekaw. Wchodzisz na stream. Options. No chyba są, to jest chyba to, ale kurwa... 8200 powinno być, tak? To jest napisane, że jest stałe 6000, jak mordo strzelił. Ty, chyba o kant chuja rozbić jest ta beta, widzowie, co? Bo powinno być 8200. W tym, co oni wczoraj nam wysłali, bo ja wczoraj dostałem betę właśnie te ulepszone streamowanie. No to oni tutaj napisali właśnie, że maksymalna przepustowość, jaka może być obsługiwana przez mój stream, to jest 8200, nie? 8,2 megabita na sekundę. Do trzech kodowań, ale po pierwsze te trzy kodowania nie działają, a po drugie przepustowość też kurwa nie działa, więc ja nie wiem. Więc poczekajcie, wracam na to, gdzie było 8000 i to faktycznie działało. Także czekaj, czekaj, czekaj. Uwaga! Halo, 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 czy się słyszymy? Raz, dwa, trzy, test. Powtarzam, czy się słyszymy? Nie no, już chyba działa, co? O, dobra, działa, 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 działa. Cześć widzowie, już, już działa wszystko. No to do kurwa, to ja zaraz piszę do tego Twitcha, nie? Zaraz do nich piszę. Dostałem wczoraj ja i Ortiz dostaliśmy maila, że ta beta weszła i chuj, i nie działa ta beta, widzowie.
Nie, już nie ma bety. Mercedesem teraz latam.
Ale, moi kochani, dostałem jeszcze jednego maila. 2 godziny temu, o godzinie 11:44 dostałem takiego maila.
Ale ci kudły stoją BK2.
No, dzisiaj jakoś takie są kuku na muniu są. Dostałem taką wiadomość. Cześć! Zostałeś wybrany do kampanii DJI Osmo Action 4. Piszę w sprawie potwierdzenia chęci udziału w kampanii. Daj proszę znać, czy jesteś wciąż zainteresowany. Jeśli tak, to w ciągu kilku dni prześlę ci dokument do podpisania dotyczący przekazania sprzętu. Pozdrawiam. PogChamp, udało się, no way. Ocena Vultures? No to tak. <clears throat> Wielu fanów Kanye na tym czacie zaraz się do mnie totalnie spłacze, ale mi te Vultures no jakoś kurwa nie siedzi. Poza kilkoma utworami, z 16 utworów siedzą mi może 3. Ja bardziej te Vultures to traktuję jako DLC do Dondy, tak szczerze. Jakoś tak ten album jest dla mnie takim bardziej DLC do Dondy niż oddzielnym albumem dla mnie przynajmniej. Tak słucham sobie tego, jakby ja słuchając tego albumu spodziewałem się w sumie tego, co na Dondzie, tak szczerze. Czyli, że będą chórki, będą jakieś takie, wiesz, w miarę fajne sample, trochę pierdolnieć basem, no i że Ty Dolla Sign będzie śpiewał, tak? No bo on głównie tam śpiewa, on rzadko kiedy rapuje. No i mówię tak, no mówię, no nie wiem, może to jest dopiero jakiś taki, może ten album jest dopiero jakimś przedsmakiem tego, co nas czeka dopiero, bo to się w końcu nazywa Vultures 1, tak? A jeszcze chyba będzie Vultures 2 i 3. Powiem wam, kupiłem taki prezent walentynkowy dla mnie i dla Oliwii. Wymyśliłem coś takiego. Kurwa, to nie mogę za bardzo likować, bo Oliwia może być na streamie. Ale jest tak. Kupiłem dwa prezenty stricte dla Oliwii, ale kupiłem też taki jeden prezent dla nas. Ale nie mogę za bardzo likować, bo Oliwia może być na streamie. A nawet jeżeli jest na streamie, znaczy nawet jeżeli nie ma jej na streamie, to tak czy siak na pewno na tym czacie jest jakiś konfident, który szybko się rozpierdoli i no i liknie jakimś klipem czy coś, ale kupiłem taki item, że ja pierdolę, jestem dumny z siebie. Mieszkanie kupił? Nie, to jeszcze nie teraz, to jeszcze nie teraz. W ogóle powiem wam, widzowie, jak już mówimy o pieniądzach, no jak już mówimy o pieniądzach, to mówmy o pieniądzach. Zobaczyłem sobie wczoraj na stronie od Kasix na ITM, będzie, widzowie, zapisałem się do współpracy, gdzie przez 8 tygodni, raz w tygodniu będziemy grać w Final Fantasy. Jeżeli się zgodzą oczywiście, tak? Przez 8 tygodni, raz w tygodniu, krutki tam chyba 2 godzinki z Final Fantasy. Powiem wam, no widzowie, taka to jest stawka, że jakby mi mieszkanie do Kasix dała w gifcie, nie? No kurwa, jakby mieszkanie dała, nie? Takie stawki tutaj są, kurwa, popierdolone. <laughs> Naprawdę.
Który prawie już dotyka dna. Jak wyciągnąłem rękę, potraktowałem.
Dobra, ocy z pierdolonym kocurem, zakurwa po Nowym Jorku w kroksach. <laughs> W bluzie Kanyego Westa i Adidasach, kurwa. Coś pięknego.
Pomóż sobie sam, to nie to miejsce i czas.
Zajebiste. Ej, kurwa, pomijając rzeczy typu pieniądze, tak? Ale budzić się w jakimś takim wieżowcu w Nowym Jorku, w środku nocy na przykład, żeby się napić wody. Wiecie, ta słynna woda gazowana o 3:00 w nocy, która smakuje jak kurwa buziak Jezusa w czółko. To wyobraźcie sobie, że właśnie wstajecie z łóżka i widzicie tą pierdoloną panoramę Nowego Jorku w nocy. Ja pierdolę, no to musi być taki widok, nie? No i żeby mieć taki dopierdolony widok z okna na Manhattanie, no to ile to by mnie kosztowało? 321 dolarów za noc. 321 dolarów za noc w takim wieżowcu. Podoba mi się, że tak naprawdę całej tej oferty tutaj jest więcej zdjęć Nowego Jorku i są tylko 4 zdjęcia związane z faktycznie tym mieszkaniem, znaczy tym hotelem, tak? Jest łóżko i łazienka i to w sumie tyle, co dali, no bo to jest dosłownie jednopokojowe, tak? A jakbym chciał takie faktycznie w miarę mieszkanie, to wtedy już myślę, że ceny byłyby o wiele, o wiele, o wiele większe. O kurwa, jaki lift fajny. O kurwa, tu jaki widok fajny, zobacz. O! Ja w chuj jestem fanem takich rzeczy na blokach. Naprawdę, widzowie, nie wiem, czy wy też coś takiego macie, ale ja mam coś takiego, że gdyby mój blok posiadał Taki daszek z takimi różnymi fotelami i stoliczkami. Ja bym noc w noc wychodził na szluga, nie? Usiąść sobie na takim tym. Albo w lato na piwko. No coś pięknego, nie? Ale czekaj, zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Kiedy wyjazd do USA i IRL? Jak ogarniemy Final Fantasy z Kasix, to wtedy będzie mnie stać na taki wyjazd. Ok, ok. Jezu, widziałem to, no nawet jest polubione. Ja pierdolę. Nawet nie chcę chyba wiedzieć, ile takie mieszkanie musi kosztować, nie? Jeżeli masz tak długi balkon i jakby całe mieszkanie jest praktycznie twoje, w sensie cały poziom jest praktycznie twój, bo tutaj to się ciągnie dalej, tutaj zapewne też jest część mieszkania twoja, nie? Więc masz tak naprawdę całe piętro dla siebie. Damn. Jeżeli podobał wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. O masz taki widok z okna? Ej, nie wiem, czy bym chciał, w sensie pojechać tam na tydzień, mieszkać spoko, ale chyba nie chciałbym codziennie mieszkając widzieć k***a bezdomnych z okna, którzy się zataczają na ulicy, bo to dosłownie masz widok na bezdomnych tutaj. Patrz, tutaj stoisz, robisz sobie stare parówki w czajniku i tu bezdomny się zatacza obok wejścia do sklepu. Zajebiście? No nie wiem, no nie wiem. Nie jestem do końca przekonany. A kosztuje to 1467 dolarów za noc. Okej, a pokaż mi najdroższe. Daj mi, co macie.
Można cegłami fajnie rzucać.
Nie, nie, nie.
Brakuje ci stylu, a ja swój wyniosłem z Zośki. Pyta mnie o fit, jakiś typ, co leci offbeat. O, mam na głowie paranojki. Nieważne, co pierdolisz, nigdy nie będziemy zdrowi.